Dobra, a my se śmigōmy do miasta. Do Santa Maria. Tu jest hotel Riu. O. Jak ôn mŏ Riu? Co to mŏ? Palace? Nie wiadomo, co to jest. Potem obejrzymy. W każdym razie też my o nim myśleli, o. No, ale wybrali my Royal Horizon. Na razie jest ok. Oczywiście zrobię podsumowanie, plusy, minusy. Ale na razie hotel się cały czas rozwija, jak pani rezydent powiedziała, więc będzie tak, że on będzie się stawał coraz lepszy. Docelowo dążą, jak to pani rezydent powiedziała, do tego poziomu, który ma być już na stałe. No. Pamiętajcie, że hotel jest otwarty od czerwca, więc tak naprawdę mamy który? 5 listopad dzisiaj. Więc no jest otwarty 5 miesięcy zaledwie, więc no to jest całkiem nowy hotel, który gdzieś tam faktycznie dąży do tego, jaki ma być, tak? A my sobie idziemy dzisiaj do Santa Marii, tylko tak patrzę, o, to jest cały czas jeszcze hotel Riu. No też jest gigant, nie? No jak to Riu. One są giganty, no. Dobrze, chopa zostawiã z tyłu, to se można pogadać. Zobaczymy, jak się idzie tędy do miasteczka, a będziemy wracać plażą. Jeszcze się tu nikt nie stracił, no bo to ciężko się stracić, jak jest jedna droga, jedno miasto. No i w odniesieniu do oceanu wiesz, kaj żeś jest. <laughs> Więc trudno się stracić, ale pewnie są tacy, co by poradzili. Natomiast my mamy nadzieję się nie stracić, wrócić jeszcze na obiad. Idziemy tam, jest teraz godzina 9:55 dokładnie. Idziemy teraz ze względu na to, że pani rezydent powiedziała, że o 11, mniej więcej koło 11 ci rybacy tam wyciągają te świeże ryby i warto to zobaczyć, żeby wiedzieć, jak oni tam tną, robią steki z tych ryb na miejscu, filetują i tak dalej, nie? Co tam jeszcze? No, tutaj nie chciałabym zdradzać, co pani rezydent gŏdŏ, bo warto sobie iść na takie spotkanie. Chyba że ktoś jest tydzień, no to i szkoda mu czasu, bo to jest jednak 2 godzinki takie spotkanie, to będzie se musiał sam ogarnąć. Natomiast my i tak, i tak na temat wycieczek nie słuchali. Znaczy nie słuchali, <laughs> byli my tam, więc my słyszeli, ale nie bierzemy wycieczek z Itaki, bierzemy wycieczki w tym roku kolejny raz, tak jak w Omanie, czyli Polak w tropikach. Jutro będzie pierwsza wycieczka na buggy, potem jeszcze będą dwie. Wszystko zobaczycie oczywiście na moim kanale, wszystkie z tych wycieczek.
No podczas tych wycieczek zwiedzi sie tak naprawdę całŏ wyspa, bo wyspa je niewielkŏ. Jak my wylądowali na jednym kōńcu wyspy, tak na tyn drugi, czyli na tyn cypel przijechali my w 20 minut. Więc no, wyspa niy je wielkŏ. Ciepło jak niy powiym kaj. Wilgotność tu je wielkŏ, je 89% wilgotności. Czy mi pokazuje indeks UV? No indeks UV na razie średni, bo je godzina 10, ale i tak praży. Więc nasmarowani my sōm, bo tu jak kożdy gŏdŏ, żeby sie smarować 50. My tam troszka ôdporni dzisiej 30. Zobaczymy, czy nŏs niy zjarŏ za mocno. Ô, tam je z hotelu Riu aquapark, z tego co widzã, bo ôni majōm tak aquaparki. Riu Palace, ô, Riu Palace Santa Maria, tak sie hotel nazywŏ, dobra. A my w tamta strōna do jedynego tutaj miasta. Po drodze my mijali te hotele, ten Atlantico, Oasis, Belo Horizonte. Mijali my chyba jakigoś jeszcze, ale no niy pamiyntōm. W kożdym razie niy wiym, czy to mōm nawet nagrane, czy niy. Może to nagrōm, jak bydymy nazŏd śmigać. W kożdym razie wszyjske te hotele sōm kajś tutaj blisko, w pobliżu. Tam niy wiym, czy to należy jeszcze do Riu, czy to je już inny hotel, ale wyglōndŏ jak inny. Ô, samolociki lecōm, patrzcie. Samoloty w ôgōle majōm to do siebie, że ône tutaj lecōm, lądujōm no, na tym drugim kōńcu wyspy, a to je no 20 kilometrōw stōnd i generalnie ich niy słychać, jak lecōm nad naszymi głowami. Niy wiym, ô co chodzi. Jakby szybowały. Tego dosłownie troszka słychać, ale jak sie je na basenie, w ôgōle tego niy słychać, więc no takie ciekawe, niy? Patrzã, co tu majōm napisane. Ale ôczywiście ich jynzyka to niy rozumia, niy kumia. Ô, tu sie dalij buduje jakiś hotel zaś. Generalnie tu je co chwila coś w budowie. I tyn nasz hotel, tyn Royal Horizon, ôn sie tyż dalij rozbudowuje. Więc to je tak, że tam jeszcze bydzie dalij to wyglōndało inaczyj, niy? Tam tyż chyba jakiś plac budowy bydzie, no tu majōm miejsce jeszcze, żeby te hotele budować. Majōm plac do tego. Co nojlepsze, niy słychać tego w ôgōle w hotelu. Więc tak sōm te hotele tutaj postawiōne, podejrzewōm, że jedyn drugimu gdzieś tam niy zawadzŏ. Niy słychać, niy dochodzōm do nŏs te głosy, żeby coś tam było, walło i tak dalij.
Ale dobra, to tyle na teraz. Ja wam skrócę, czy może inaczej, przestana ględzić, a skróca wam ten filmik, przyspiesza, bo pewnie dojście do Santa Marii, do miasteczka zajmie nam jakieś 20 minut do 30 minut. I no raczej nie będziecie tego w całości oglądać, więc trochę wam to przyspiesza. Nara. Dobra, tu jak widzieliście, po drodze mijali my hotele Radisson. Mijali my teraz Hiltona, tu jeszcze kasyno z Hiltona. Więc to jest bardzo blisko naszego hotelu, już bliżej Santa Marii, bo nasz hotel jest na samym końcu, na tym cyplu, więc no i dalej. Po lewej stronie jest Klinitur. To jest klinika, do której, klinika w ogóle, która jako jedyno ma podpisaną umowę z Itaką, więc jakbyście przylecieli z Itaką, to tylko i wyłącznie do tej kliniki, żeby was zawieźli do żadnej innej. I jak powiedziała pani rezydent, no jedyny wkład w wasze ubezpieczenie to jest 25 euro, a reszta pokrywa Itaka, nie? Więc no nie jest to daleko naszego hotelu. Czekajcie, mamy teraz godzina 10:09, no czyli my sobie takim wolnym krokiem 15 minut. Nie sugerujcie się filmikiem, bo ja tam przyspieszyła. Ale do tej kliniki, no. Przy tej klinice następny hotel się buduje. No buduje się tu tego multum teraz. Pewnie za 2, 3, 5 lat, jak się tu przyjedzie, to się nie pozno tej miejscowości. Póki co jest jeszcze wszystko takie dzikie, nie?
Także to se zapamiyntejcie, Klini Tour. Jakby coś, to do tego abo przidźcie se piechty, jak umiecie łazić, abo wŏs tu majōm zawieźć, nikaj indzij. Bo tu w hotelu nōm sie zdarzyła sytuacyjŏ, takŏ pani gŏdała, że jōm zawieźli spod hotelu do innyj kliniki, kerŏ niy ma podpisanyj umowy z Itakōm. No i musieli tutaj wracać, niy? Wiync jakby co, to Klini Tour i wiycie, że to je cały czas po drodze z hotelu w strōna Santa Marii. Nikaj indzij. Jak ôn by na tamtym rondzie piyrszym skrynciōł w lewo, to ôd razu niy, majōm jechać prosto. Cały czas my idymy prosto i cały czas tak ta droga wiedzie, niy? Tu już przed nami widać miasteczko. No to ile nōm to 15 minut, 20 maks zajęło. No tu sie coś bydzie budować, no. Casino Royale. Niy wiym, coś sie tu bydzie budować dalij. I tu tak je, tu sie teroz rozbudowuje wszystko. Te Santa Maria to je jedyne miasteczko, które tutaj je turystyczne oczywiście na wyspie. Jest jeszcze, tak jak pani rezydent gŏdała, inne miasteczko, bardziej ubogie, bardziej biedne, po drugij strōnie gdzieś wyspy. My na pewno na wycieczce tam pojadymy, no bo tak jak gŏdōm, te wycieczki, ôbojyntnie czy weźmiecie z biura podróży, czy weźmiecie Polak w tropikach, ône wszystkie majōm tyn sōm program, czyli z wszystkimi pojedziecie dookoła tyj wyspy. I z tego, co my widzieli, to i buggy, i ta Sal bez tajemnic, czy jak to sie tam nazywŏ, to sōm wycieczki, które odwiedzajōm te same punkty. Natomiast rōżnica je takŏ, że z Polak w tropikach mŏcie to po polsku, a jak my patrzyli na strōnie z Itaki, to było napisane, że w niektóre dni je tylko po polsku, w inne je angielskojęzyczne, niy? Ô, jak fajnie kolorowo, niy? Tyn dōmek niebieski, tyn zielōny, tamtyn czerwōny, czy tam różowy, czy pomarańczowy, no zwoł jak zwoł. Tu zaś dojście do plaży i zaś jakiś hotel tu bydzie. No. Cisnymy dalij.
Dobra, i tu my doszli. Hotel Belo Horizonte, Oasis Atlantico, też bardzo popularny w sieci Itaka. Wysyłają albo do tego naszego, albo tu na ogół. Bardzo już blisko miasteczka, bo praktycznie my są już gdzieś tam, no najbliżej tych domów, tak? Więc jakby komuś zależało, żeby być jeszcze bliżej niż my są, no to tu do tego hotelu. Tyle, że ten hotel już no, swoje lata gdzieś tam ma, bo już widzę, że dawno, dawno do niego się jeździ, a tamten jest nowy, nie? W którym my są. Taka różnica. Ale są niedaleko od siebie, więc jakby my szli plażą, to pewnie by my go też od strony plaży minęli. Tam się dali wszystko buduje po tamtej stronie. Tam też jest jakaś woda, nie wiadomo z czego, nie wiadomo czemu. Jutro się spróbuję dowiedzieć, z czego i czemu ta woda tam jest. Tu się nam chodnik kończy, więc trzeba uważać. <laughs> O, tam jest dojście do plaży. Tak jak godą plażą będziemy wracać z miasteczka, o ile wytrzymiemy to ciepło. No bo wilgotność daje popalić. I temperatura 30? 30. No, to też. Także jak ktoś nie lubi takiej temperatury, polecam jakoś styczeń, luty, bo jak my chcieli w zeszłym roku w lutym, zamiast do Omanu przylecieć tutaj, to nam go dali, że tu będzie jakieś 21 do 24, maksymalnie 27 stopni, ale z większymi wiatrami, nie? Więc tak, jak ktoś woli, to chłodniej trochę, to tak. Natomiast no, pani rezydent wczoraj powiedziała, że jak ktoś myśli, że tu są chmurki i nas słońce nie opoli, albo jak ktoś myśli, że są chmurki i poleci deszcz, to się myli. Deszcz to widzieli 7 razy w ciągu ostatnich 2 lat, jak ona tu jest. Prawie 2 lat, jak pani rezydent tu jest, więc no. Ale jakieś sztormy ich tu podobno nawiedziły i tak dalej. Więc ciekawe, z czego ta woda, muszę dopytać. O, Oasis Atlantico, Salinas Sea Resort. O, więc to tutaj ten taki znany hotel. I śmigamy se dalej już do miasteczka. Będziecie widzieli, ile już odtąd, znaczy, no to już widać, nie? Bo miasteczko to już jest tu, ile już odtąd właśnie to jest, że to jest dosłownie rzut beretem. Czyli tak naprawdę wyleziecie z hotelu, już jesteście, nie? W tym miasteczku.
Hello.
Hello.
You recognize me? New Horizonte Hotel. New Horizonte Hotel. New Horizonte. I work there.
Here, yeah?
Yeah, welcome.
Okej.
Yeah, let's go.
Ja pójdź, musimy wleźć, no.
Hello. Are you okay?
Yeah, I'm good, thanks. How are you?
Yeah, no stress.
Hello.
Thank you very much for your participation.
No problem. Yeah.
Yeah.
Nie, bransoletka ściągłach, bo pan chciał, kolega nasz, okej. Chciał nam wcisnąć wszystko. Nie rozumie, że my sobie tylko przyszli dzisiaj bez pieniędzy, w ogóle tego nie kumie, nie? Ja mu, że you don't understand me, a on mi i tak understand. <laughs> I mi proponuje dwa hipopotamy za 35. Za chwilę mi padło, że mogę wziąć jednego za 50. Więc no nie, nie dajcie się nabrać, bo nie o to chodzi. Facet ze mną może przelecieć i pół miasta, ale i tak nie kupię, jak nie będę chciała. I oni tego nie rozumieją. Ja rozumiem, że to jest do nich zysk. I rozumiem, że to jest jak w każdym innym kraju i tak dalej, ale nie, nie dam sobie czegoś wciść, co nie potrzebuję. Chciałam tylko znać cena. No powiedział mi 35 za parę, za chwilę chcę 50 za jednego. Słyszałeś to? Wiem, że on nie jest stąd. No tu pani rezydent powiedziała, że to są ludzie często z Senegalu, z Gambii, bo no, ten ciemny kolor skóry to nie są ludzie stąd. Ludzie stąd to jest, jak pani powiedziała, jak kawa z mlekiem. Czyli tacy mulaci prawdopodobnie. No i faktycznie da się ich poznać, więc nie dajcie się po prostu nabrać, nie dajcie się naciągnąć, bo to, że on ze mną przeleciał pół miasta i to, że ja tu za nim szła, no okej, mogę być miło, mogę iść, jak on ciśnie, mogłam mu już na starcie powiedzieć nie, dzięki, ale jak on nie rozumie, że my nie mamy kasy i nie chcemy i no dalej mi ciśnie, no to sorry. Ta była stąd, widziałeś, bo taki kolor fajny.
No i tak bych wam pewnie pokazała więcej, jakbych nie leciała za tym panem, bo by było na spokojnie. Tak macie film w przyspieszeniu, bez przyspieszenia. <laughs> Miasteczko Santa Maria <laughs> obeszli w 5 minut, bo kolega leciał. Ale to nie o to chodzi, żebych ja coś kupiła, jak nie chcę. To on mnie tam może naciągać. Poza tym zabrał mi czas ten, co jest na ryby przeznaczony, więc musimy Leszek iść na molo. On mi se tu może pogadać. Nie, bo właśnie on powiedział, że od 10:30. No. I no, że powiedział, że molo jest tam. Ja wiem. On powiedział, że molo jest tam, więc musimy i tak tam iść. Znaczy wiesz, on za mną może lecieć, on może mi wciskać co chce, ale jak ja nie chcę, to i tak nie kupię. Na co mi tam jakieś figurki? Czy on je zrobił ręcznie, czy on je produkuje taśmowo? No nie, bo by każda była inna, a nie każda taka sama, nie? No tu jest, no. Tu się coś dzieje, bo tam jest kolejka. Czekaj. No i tym deptakiem by my sobie ładnie szli, ale to jeszcze pójdziemy, nie? Nie dzisiaj, ale pójdziemy jeszcze, nie? Tam do czegoś ludzie stoją. Nie wiem do czego. Tu możecie sobie też wypożyczyć ten. W sensie wycieczka, o. Jakieś, no same, wiecie, nie jest to tak rozwinięte jak w Turcji, że co krok to kupicie coś. Ale też już widać, że co chwila jest jakiś sklep otwarty w tym miasteczku. I to pani powiedziała nam rezydent, że koło 20 sklepów. Się hotel buduje pewnie. Aha, no tam typowe produkty. Typowe produkty i pamiątki tam. O, tu dochodzimy sobie do znaku Santa Maria i będziemy wracać plażą. Poszukamy se molo. No szkoda mi tego, że on tak ze mną przeleciał, bo mogła sobie iść po leku, nie? No ale niech mu będzie, no. Przeleciał się, może mu lepiej, tylko że mu potem głupio, bo ja wylazła ze sklepu po prostu. Tyle. Tu sobie zrobimy zdjęcie? Dobra, czyli będzie przerwa, porobimy sobie tutaj pora zdjęć.
O, tak to tu wygląda. Dobra, za chwilę będziemy się włączać, na razie.